Cześć kochani, witam Was ze swojego balkonu. Wiecie co, chciałam Wam powiedzieć coś odnośnie pani y, Pauliny Smaszcz, y, która jest y, teraz tak mocno na językach y, całych naszych tabloidów i ogólnie y, świata celebryckiego w kraju. Wiecie co? Pani Paulina rozwiodła się z mężem, co było dla niej bardzo ważne też, taka sytuacja, taka rzecz, że to ona się rozwiodła, że to ona y, podjęła tę decyzję. W sumie, czy tak y, sama podjęła tę decyzję? Nie. No, y, zostało jej to umożliwione, bo ona się po prostu z tym lepiej y, czuje, że to ona podjęła ostateczne zdanie. Ale nie o tym, nie o tym. To, że ona się tam nie może pogodzić z tym y, rozpadem tego związku, pomimo tego, że to już jest trzy lata, nie może się pogodzić z tym, że mm, były mąż y, układa sobie życie z osobą, dla której de facto ją psychicznie zostawił. Ona go zostawiła, powiedzmy, oficjalnie i prawnie, ale on ją zostawił psychicznie. Y, I ginie całe przesłanie, które pani Smaszcz chce przekazać wszystkim kobietom, głównie kobietom, bo zazwyczaj to kobiety zostają bardzo poszkodowane i bardzo pokrzywdzone i tak jak ona nazywa to, zdeprecjonowane po odejściu partnera. Bardzo ważne przesłanie, bardzo ważne pomiędzy tymi wszystkimi przepychankami jest gdzieś po prostu pomijane, a ona mówi jasno i wyraźnie: kobiety, dbajcie o siebie, miejcie swoje zasoby pieniężne, miejcie swoje y, hobby, swoje biznesy i kontrolę nad swoimi y, finansami. Bo naprawdę później to nie jest tak, że rozstajemy się w zgodzie i ten wspaniały partner czy partnerka, która czy który był wcześniej dla nas naprawdę wspaniały, bo no, no znamy się, prawda, przez ileś tam lat od każdej strony, za przeproszeniem powiem nawet od dupy strony, nie? Wszystko o sobie wiemy, wszystko wiemy, gdzie każdy ma jaki pieprzyk, gdzie każdy ma jakieś yy, element na swoim ciele. I kochani, po tym jak wdziera się trzecia osoba w związek, wszystko nagle się zmienia. Ten partner to już nie jest ten partner, który był właśnie z tobą, któremu mogłaś tu zaglądnąć i tam, on ci też i wszystko było ok, tylko to już jest, powiem prawdę, nawet można powiedzieć twój wróg. Ja y, widziałam taki rozpad małżeństwa w swojej rodzinie, y, gdzie y, osoba była bardzo y, zaangażowana w ten związek, obydwie strony były bardzo zaangażowane y, i aż było trudno siedzieć z tymi osobami przy jednym stole, ponieważ tak sobie stale okazywały uczucia i, i tak były tylko sobą zainteresowane, były już małżeństwem i nagle po prostu, tutaj akurat nie partner, y, zupełnie, zupełnie, zupełnie się zmienił. Zupełnie, tu już nie było kontaktu w ogóle z tym człowiekiem, nawet patrząc mu w oczy, ty widziałeś, że widziałaś, że to jest po prostu jakby, kurde, zderzenie ze ścianą. Przecież ze ścianą nie da rady rozmawiać, ze ścianą nie da rady pertraktować, ścianę nie da rady um, wziąć tak zwanie na emocje, nie można sobie pozwolić na to, żeby um, jakieś współczucie w ścianie wzbudzić, no bo to jest ściana, to jest mur i ja znam taki wyraz oczu. Ja znam taki wyraz oczu. I w ten czas nawet jeżeli coś jest nie po myśli danej osoby, która już chce zrezygnować z danego związku, bo ma już inny związek, który trwa i na którym mu zależy, no jest w stanie nawet cię, no nie wiem, chcieć cię zabić. I to ja nie mówię to jako tam, że myślę, że to jest nadwyrost, tylko naprawdę ja to zobaczyłam w oczach. Ja to zobaczyłam w oczach człowieka, który był, mówię, kilka miesięcy wcześniej czuły i tkliwy przez kilka lat dla swojej rodziny i swoich dzieci, swojej żony, a nagle stał się takim potworem, który, no mogę powiedzieć, no chciał śmierci tej żony. Dosłownie chciał, żeby ona zniknęła, żeby przestała żyć, nienawidził jej. Była sytuacja, gdzie nawet rzucił się na nią fizycznie, gdzie dziewczyna miała metr pięćdziesiąt parę, a on miał metr osiemdziesiąt sześć i był wagi chyba, nie wiem, miał ze sto czterdzieści kilogramów wagi i powalił ją na podłogę. To było wszystko przy mnie. Także ona bardzo dobrze radzi kobietom. Bardzo, bardzo dobrze radzi kobietom. Miejcie swoje y, finanse, miejcie swoją pracę, miejcie swoje hobby. Y, Nie ufajcie tak y, ślepo, bo tak jak ona mówi w jednym z wywiadów, że no dobrze, teraz mnie hejtujesz, bo teraz masz bardzo dobrą relację ze swoim mężem. I tobie się tak wydaje, że to będzie na stałe. I jemu się też tak wydaje, ale każdej jednej stronie może coś odwalić za przeproszeniem i może stać się bardzo ym, odwrotna sytuacja z miłości, może przejść po prostu do absolutnej nienawiści. Absolutnej nienawiści, jeszcze podsycanej yy, tą osobą, z którą się partner wiąże. Tam kobiety ją y, bardzo hejtują i ja rozumiem to, bo ona się tak zagalopowała w taki mm, trochę kozi róg. Tak jak też mi się wydaje, że nie przepracowała tego związku, że nie, mm, nie potrafi odpuścić, że nie potrafi sobie y, poukładać życia bez tego człowieka, że obwinia o to po prostu wszystkich z otoczenia swojego byłego męża, no przede wszystkim jego obecną partnerkę i no może i jego samego, może nie wiem, może, może nie wszystkich, ale na pewno tą, tą partnerkę. Tylko że musimy wiedzieć, że coś takiego w życiu się też zdarza, że takie rzeczy się zdarzają w życiu i coś, co mamy teraz i mówię, wydaje nam się, że jest to na zawsze, wcale nie musi być na zawsze i to nie musi być ze strony drugiej, tylko może być równie dobrze z naszej strony. My też możemy nagle powiedzieć, że widzimy lepszą alternatywę dla siebie. I powiem Wam wtedy nie fajnie, nie chce się dzielić tak majątkiem człowiek, nie chce się dzielić swoimi, ym, swoimi, swoim majątkiem, no dosłownie, swoim majątkiem się nie chce dzielić, bo nie będziemy mówić, że tam swoimi, y, swoimi dobrymi cechami, bo to akurat nie, nie w tym, nie, nie o tym. Swoim dosłownie majątkiem. Dlatego każda kobieta, bo mówię tu przede wszystkim kobiety później zostają takie bardzo, bardzo poszkodowane, no bo nawet jeżeli gdzieś tam y, kobieta y, rozbija związek y, danego mężczyzny, no to w, tutaj zostaje też jeden mężczyzna i jedna kobieta, a aczkolwiek ta kobieta jest zawsze w o wiele gorszej sytuacji, zawsze w o wiele gorszej sytuacji, bo mówię, ona jest bardzo często y, kierowana przez tego mężczyznę. Ten mężczyzna często odgrywa taką y, główną rolę y, w domu. On jest takim przywódcą i pomimo tego, że kobiety też są bardzo mądre i potrafią sobie o siebie zadbać, to jednak y, będąc w takim związku, Z mężczyzną, no pozwalają mu na to, pozwalają mu, yy, pozwalają mu na podejmowanie najważniejszych decyzji. Yy, no nie chcą, żeby oni czuli się źle, żeby oni czuli się yy, jako nie samce alfa i pozwalamy im się opiekować sobą. A później przestajemy myśleć w ogóle o tym, że same zatracamy ten ym, dar umiejętności dbania o siebie i zostajemy na tak zwanym lodzie. Dosyć, że jesteśmy załamane, że yy, w rozsypce jest nasza psychika, to jeszcze i finansowo bardzo często nie potrafią się kobiety pozbierać po tym. Dlatego też Joanna Przetakiewicz bardzo głośno o tym mówi i bardzo, i bardzo, i bardzo ważne jest to, żeby kobiety miały swoje pieniądze. Żeby kobiety miały swoje pieniądze. Ja powiem na swoim przykładzie, że też ostatnio odpuściłam i w ogóle nie interesuję się swoimi finansami i nie jest to dobre. Także no, pani Paulina ma bardzo dobry przekaz, bardzo dobry przekaz. Um, jej potyczki prywatne, no to są jej potyczkami prywatnymi, no każdy ma tam, mówię, emocje, każdy jest rozżalony yy, po takim mm, odkochaniu się partnera w nim. Każdy. No to, to, to ja ją doskonale też rozumiem, oczywiście. Tylko że mówię, ten przekaz, który ona cały czas mówi kobietom o tym, jak żyć, nieważne w związku, nie w związku, ale też ze swoim poczuciem wielkiej wartości i ze swoimi zasobami finansowymi. No jest bardzo, bardzo ważny. Bardzo ważny. Dlatego tak samo jak i siebie dyscyplinuję, tak i proszę wszystkie kobiety, żebyście miały y, wgląd na swoje, na swoje ogólne życie. Nieważne, czy ono jest dobre, czy ono jest, y, czy ono jest gorsze, czy jest słabe w tym momencie, ale zawsze miejcie ym, możliwość funkcjonowania samemu. Bo życie jest różne, przewrotne, nawet może ktoś umrzeć, może się zdarzyć jakieś, jakaś choroba i też trzeba będzie sobie samemu radzić. Także w tej całej medialnej takiej przepychance, ym, tysiącach, setkach, setkach może, może nie tysiącach, ale setkach tych różnych wywiadów, y, tych y, żali, jakie pani Paulina wylewa, to ten wspaniały przekaz jest po prostu bardzo, bardzo zatracany, bardzo, bardzo jest umniejszany i nikt yy, nie komentuje nawet tego, tylko na przykład mówi, jak on mógł z panią wytrzymać tyle lat, dobrze, że panią zostawił, pani jest taka, pani jest siaka, pani już podziękujemy. A żadna kobieta nie mówi, kurde, ona ma rację, ona ma rację. I dziewczyny, pamiętajmy o tym. Dobra, buźka skarby, pa.